Morze nagle się cofa. Odsłania skały, muszle, wraki. Ludzie zatrzymują się, patrzą zdumieni. A potem pojawia się ona. Potężna, milcząca ściana wody. Fala wysoka na kilka, czasem kilkanaście metrów. Nie ma czasu na ucieczkę. To niszczycielskie tsunami. To nie jest zwykła fala. To nie burza, to nie przypływ. Tsunami to siła, która potrafi zmyć całe miasta, zabić tysiące ludzi w ciągu kilku minut. W roku 2004 w Azji Południowo-Wschodniej zginęło ponad 230 tysięcy osób. W ciągu jednej godziny. Czy można się przed tym obronić? Jak ją rozpoznać? Jak działa system ostrzegania? I co się wydarzyło niedawno w Rosji? Zanim jednak zanurzymy się głębiej w ten temat, jeśli interesuje Cię potęga natury, siły ziemi i niezwykłe zjawiska z całego świata, zostaw subskrypcję i kliknij łapkę w górę. Dla nas to znak, że podobają Wam się takie materiały. Tsunami zaczyna się tam, gdzie go nie widać. Pod wodą. Głęboko pod dnem oceanu. Dwie płyty tektoniczne naciskają na siebie przez dziesiątki, czasem setki lat. Aż w końcu pękają. Ten nagły ruch Ziemi przemieszcza ogromne masy wody. To właśnie ten moment tworzy falę tsunami. W głębokim oceanie fala może być prawie niewidoczna. Ma ledwie kilkadziesiąt centymetrów wysokości, ale porusza się z prędkością pasażerskiego samolotu, nawet 800 km na godzinę. Kiedy zbliża się do brzegu, zwalnia i rośnie, czasem do 2, 5, 10 metrów, a czasem znacznie więcej. W 1952 roku w rosyjskim mieście Sewero-Kurilsk tsunami sięgnęło 15 metrów. Zginęło ponad 2000 osób. Całe miasto zostało zniszczone w kilkanaście minut. Ale czy da się je przewidzieć? Tak. I robimy to coraz lepiej. Wszystko zaczyna się od sejsmografów. Setki czujników rozmieszczonych na całym świecie rejestrują każde drganie Ziemi. Jeśli wykryją silne trzęsienie pod wodą, natychmiast uruchamiają alert. Do akcji wkraczają specjalne boje, pływające urządzenia wyposażone w czujniki ciśnienia. Mierzą, czy poziom wody gwałtownie się zmienia. Jeśli tak, systemy ostrzegawcze wysyłają sygnał. Alarmy trafiają do centrów kryzysowych, służb ratowniczych, a także bezpośrednio do ludzi. Syreny, SMS-y, powiadomienia w aplikacjach, komunikaty w radiu i telewizji. W krajach takich jak Japonia, Chile czy Stany Zjednoczone ludzie wiedzą, co robić. Uciekają w głąb lądu, na wyżej położone tereny. System działa. Ale nie zawsze mamy czas. W 2004 roku, w drugi dzień Świąt Bożego Narodzenia, doszło do jednego z największych kataklizmów w historii ludzkości. Trzęsienie ziemi u wybrzeży Sumatry miało siłę 9,1 stopnia w skali Richtera. Tsunami rozprzestrzeniło się po całym Oceanie Indyjskim. Zginęli ludzie w Indonezji, Tajlandii, Indiach, Sri Lance, a nawet w Afryce. Zginęli, bo nie było systemu ostrzegania.
Dopiero po tej tragedii świat zrozumiał, jak bardzo jest to potrzebne. W ciągu kilku lat powstały dziesiątki centrów ostrzegawczych. Stworzono nowe protokoły, wyedukowano miliony ludzi. Dziś, w 2025 roku, jesteśmy znacznie lepiej przygotowani. 30 lipca 2025 roku doszło do jednego z najsilniejszych trzęsień ziemi ostatnich lat. Kamczatka, rosyjski Daleki Wschód. Ziemia zatrzęsła się z siłą 8,8 stopnia. To szóste najsilniejsze trzęsienie w historii. W ciągu kilku minut tsunami dotarło do Wysp Kurylskich. Fale sięgnęły 5 metrów. W Japonii 1,5 metra. Na Hawajach niemal 2. Wszystko działo się bardzo szybko, ale tym razem ostrzeżenie zadziałało. Miliony ludzi ewakuowano na czas. Nie było ofiar śmiertelnych. To był test i tym razem go zdaliśmy. Ale ten dzień zapamiętamy jeszcze z innych powodów. W szpitalu w Pietropawłowsku-Kamczackim lekarze przeprowadzali operację, gdy ziemia zaczęła się trząść. Zabezpieczyli pacjenta, przytrzymali sprzęt i kontynuowali zabieg. Z zimną krwią, spokojem, opanowaniem. Na jednej z wysp, Antsiferov, setki lwów morskich i fok rzuciły się do ucieczki jeszcze zanim dotarła fala. Natura poczuła zagrożenie wcześniej niż człowiek. A to nie koniec. Po trzęsieniu obudził się wulkan Kraszeninnikow. Pierwszy raz od ponad 600 lat erupcja wyrzuciła słup popiołu na prawie 9000 metrów. Loty w regionie wstrzymano, ogłoszono czerwony alert. Gdy ziemia się trzęsie, a jesteś w pobliżu morza, uciekaj. Nie czekaj na alarm, nie sprawdzaj telefonu, po prostu biegnij. Jeśli morze się cofa i odsłania dno, to nie jest cud natury. To sygnał, że nadchodzi fala śmierci. Tsunami często składa się z kilku fal. Pierwsza może być najmniejsza, druga, trzecia, a nawet czwarta największe. Nie wracaj za szybko. Poczekaj, aż służby ogłoszą koniec zagrożenia. Tsunami to siła natury, której nie da się zatrzymać. Ale można ją przewidzieć. Można się przed nią chronić. Można edukować ludzi, inwestować w technologie, budować wały ochronne, tworzyć plany ewakuacji. I najważniejsze, trzeba słuchać nauki. Dzięki systemom ostrzegania, wiedzy i odwadze tysiące ludzi w Rosji, Japonii i na Hawajach przeżyły ostatnie tsunami. Następna fala może nadejść za rok, a może za 10 lat. Ale nadejdzie? Pytanie brzmi, czy będziemy wtedy gotowi? Tsunami to nie tylko woda. To lekcja pokory, to ostrzeżenie z głębin i przypomnienie, że Ziemia wciąż mówi do nas. My musimy nauczyć się słuchać.